Siema, siema, tutaj Torii, widzowie, dzisiaj zajmiemy się mega świnią, czyli wielką nowością, jeśli chodzi o kluby w Brawl Stars. Zobaczcie, czym jest mega świnia? Weź udział w wydarzeniu Mega Świnia z klubem, aby wygrać duże nagrody. Każda wygrana członka klubu dodaje nagrody do mega świni. Mega dropy dodają dropy star. Rozbij mega świnię na koniec wydarzenia, aby zgarnąć część puli nagród. Maksymalna pula to 20 star dropów i dużo dodatkowych nagród. I ja dzisiaj otworzę sobie 20 takich mega świń, żeby je przetestować, no i zobaczymy, co uda mi się w nich trafić. Więc co, ja już sobie otwieram pierwszą mega świnię, a wy w tym czasie szybko zostawcie suba na moim kanale i ja już ją otworzę, dobra? Każdy, kto mnie subskrybuje, ma szansę wygrywać fajne nagrody. Tak wam tylko zdradzę, że już w jutrzejszym odcinku będę wam rozdawał skina do Stu, więc koniecznie subskrybujcie, żeby go nie przegapić. Uwaga, co dostaniemy w pierwszej mega świni, rozwalamy ją i co tutaj będzie? Nie mogę się doczekać. Wow, 488 błyskotek i mamy oprócz tego 127 monet, let's go! Są też oczywiście punkty mocy i mamy jakiś bonus. Za zajęcie drugiego miejsca w rankingu osób, które dokonały wpłaty, dostajesz chyba dodatkowe star dropy. Ej, uwaga, co my tu będziemy mieli? Klikamy sobie na początek, niestety rzadki, więc nic specjalnego, ale jest jeszcze jeden i też jest rzadki, kurczę. Myślałem, że mi jakiś lepszy dropnie, no ale zawsze coś. I tak się prezentuje właśnie moja pierwsza mega świnia otworzona. Warto wspomnieć, że ta mega świnia nie była jeszcze pełna wtedy, gdy ja ją otwierałem przed chwilą. Dlatego dzisiaj postaramy się otworzyć też pełne, bo im ta mega świnia jest bardziej napełniona, tym nagrody w niej są lepsze. A zanim przejdę do dalszego otwierania i dalszego mówienia o mega świniach, to zostawcie szybko łapkę w górę pod tym odcineczkiem, no bo jak będzie tutaj 1800 łapek w górę, to wrzucę wam kolejny odcineczek z halloweenowego maratonu, więc to wszystko zależy od was, czy ten maraton będzie dalej trwał, trzeba dobić 1800 i jutro macie kolejny filmik. W ogóle jako, że dzisiaj wyszedł nowy update, co prawda nie wyszła jeszcze Charlie, ale postanowiłem, że sobie ją przetestuję. Mam ją dostępną na specjalnym koncie od twórców Brawl Stars, no i jeszcze nigdy ją nie grałem. Chcę zobaczyć, jak działa ten jej ult Kokon, no i jak się strzela, więc szybko sobie strzelimy parę razy i zobaczymy i później przechodzimy do otwierania kolejnych mega świń. Oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Uwaga, patrzcie na to! Ej, mega śmiesznie się tym jojem tak strzela. Im jesteście bliżej, tym to jojo szybciej do was wraca i możecie zadawać coraz to lepszy damage, ona jest naprawdę mocna. No aktualnie mam na niej 3300 HP, nie jest jakoś bardzo ulepszona chyba. Dobra, i teraz rzucamy sobie ulta na przykład w tego robocika i jak to wyjdzie? Patrzcie, jest zamieniony w kokon normalnie i żeby ten kokon się rozwalił, to musi minąć dopiero jakiś czas i mam teraz spokój. Mogę sobie robić inne rzeczy, zanim ten robocik wróci. Mega dobry jest ten ulcik, naprawdę. Fajnie się tą postacią na pewno będzie grało, no i jak najbardziej na plus. Wiecie co? Ciekawi mnie jeszcze i poziom mistrzowski. Co my tutaj mamy ciekawego? No oczywiście to są kredyty, monety i tak dalej, ale patrzcie, jaka kozacka ikonka gracza. Ona jest za Golda 2, jeśli chodzi o właśnie poziom mistrzowski, a tytuł nazywa się Jest w twojej głowie. <laughs> Ej, mega fajne. No nic, otwieramy sobie teraz kolejną mega świnię i otworzymy ich sobie dzisiaj gdzieś około 20, ale tak pomyślałem, że może jak ja ją otwieram, no to nagrałbym jakiś odcinek z pewnym youtuberem, gdzie robimy wojnę na mega świnie. Kto trafi coś lepszego w mega świniach? Dajcie znać, co o tym myślicie, a ja mam 841 błyskotek. Ej, robi to wrażenie, to jest bardzo dobry drop. Co będę miał tutaj jeszcze ciekawego? Okej, star dropy chyba aż 4 dostałem, widzicie? U góry tutaj pokazuję, ile ich dostałem i jak kliknę otwórz wszystkie, to chyba wszystkie naraz mi się otworzą. Dziwne, ale spoko, to już jest trochę lepsza mega świnia. Jeszcze nie jest taka najlepsza, maksymalna, bo chyba słyszałem, że w takiej najlepszej mega świni nawet idzie dostać 20 star dropów, czajcie?
Więc tutaj aż tak dobrze nie ma, bo chyba dostałem tylko 4, ale patrzcie, jest epicki, może coś ciekawego tutaj otrzymamy. Może jakiegoś nowego skina, bo jest teraz dużo nowych skinów, też na pewno sobie zagram dzisiaj jakimś nowym skinkiem, żeby go szybko przetestować. No i co, jest bonus za zajęcie znowu drugiego miejsca. I co będę miał w tym bonusie? Aha, jeszcze dwa chyba star dropy, ten jest rzadki, więc też nic specjalnego. A co będziemy mieli w kolejnym star dropie? Bardzo rzadki, więc szału nie ma. To są moje wszystkie nagrody za tą mega świnię. No dobra, mordeczki, zanim otworzymy sobie kolejne mega świnie, czas przetestować się takiego mojego chyba ulubionego skina z tego update'u, czyli mrocznego klauna Sama. Zobaczymy sobie, jak będzie się nim grało. Jestem giga ciekawy, bo w sumie jeszcze nie miałem okazji, a ten skin będzie kosztował tylko 79 gemów. A patrzcie, jaki jest fajny, ej, to on w ogóle strzela jakimiś szczękami, widzicie? Rzucimy teraz jego ulta. Co jest grane? Taka jedna szczęka wielka, która leci, chyba mu wypadła z buzi. Ale w dzisiejszym odcinku w ogóle jednak nie otworzymy 20 aż właśnie tych mega świń, no bo ten film trwałby za długo. Otworzymy ich sobie 10, myślę, że i tak będzie spoko, a na pewno za niedługo wrzucę wam jakiś kolejny odcinek, może z jakiegoś większego openingu, albo tak jak mówię, openingu z youtuberem jakimś. Więc jak chcecie, żebym nagrywał wam takie fajne filmy, to wpisujcie kodzik torii w sklepie Brawl Stars, wtedy bardzo mi pomagacie i mega mnie wspieracie. Żółwik dla każdej osoby, która ma mój kodzik. No to co, lecimy z trzecią mega świnią, niestety ta jest totalnie pusta. Chcę wam pokazać, co by było, gdybyście w ogóle nie wbili nic w klanie, no i dostali pustą mega świnię. Co jest w niej w środku? Sprawdzimy sobie. To jest trzecia nasza mega świnia dzisiaj i mamy 680 błyskotek, 953 monety? Co jest? Czemu to jest takie mocne? Ej, nie, to chyba nie była pusta świnia, tylko po prostu ten obrazek się zlagował, bo ja mam tutaj najlepsze nagrody, jakie w ogóle miałem. <laughs> Widzicie, tu jest 5 star dropów w ogóle. Co się dzieje? A to jest dopiero trzecia taka mega świnia. Oglądajcie do końca, bo ja coś czuję, że jak otworzymy taką najlepszą mega świnię, to wtedy dostaniemy coś już totalnie grubego, nie? Więc nie możecie tego przegapić. No i zobaczymy, mamy jeszcze bonusowe rzeczy za zajęcie pierwszego miejsca tym razem. I zobaczcie, od razu ta mega świnia oddaje kolejny epic, ale my chcemy mityka albo legendę w tym star dropie. No w mega świniach naprawdę można dostać mnóstwo star dropów, to jest giga fajne. No i to są moje nagrody za kolejną właśnie. Ale żebyście nie musieli długo czekać, kolejna mega świnia wjeżdża, ta już jest prawie cała zapełniona. Oj, spodziewam się tutaj czegoś mocnego. <laughs> Spodziewam się czegoś bardzo mocnego. 359 błyskotek to w sumie nie tak dużo, wcześniej dostawałem więcej, ale zawsze to są błyskotki. Okej, i mamy za zajęcie trzeciego miejsca tym razem, więc to nie jest takie dobre. Otwórz wszystkie sobie klikniemy. Ej, czekajcie, dobra, jednak nie. Mam tu mityka, a może nawet legendę. Uwaga, sprawdźmy. Okej, to jest mityk. Dobre i to, co będziemy mieli? Jest! No jakiś nowy skin, poczekajcie. A nie, to jest postać nowa, Mortis! Let's go! Mamy Mortisa odblokowanego na tym koncie. Bardzo mnie to cieszy, ziomeczki, więc ta mega świnia oddała. Czas na szóstą mega świnkę, co tutaj otrzymamy? Ona już jest pełna, zobaczcie! Cała jest wypełniona, to jest moja najlepsza mega świnia! Co w niej będzie? 881 błyskotek, okej. 44 końce tylko, ale 3 star dropy dostałem jedynie? Dobra, klikam otwórz wszystkie, bo tutaj mam taki przycisk, jeszcze go nie testowałem. Co się stanie, jak to kliknę? No i co?
Nie wiem, o co chodziło z tym tak serio. Dziwne to było. Kliknąłem i dalej jest normalne otwieranie, więc w sumie bez różnicy. Chyba nic specjalnego tutaj nie dostaliśmy tym razem. Czas na szóstą mega świnię też jest prawie cała zapełniona, ale na to bym nie patrzył, że jest zapełniona, bo wcześniejsza też była i nic dobrego nie mieliśmy. 557 błyskotek, całkiem ładnie, dużo monet i tylko dwa stardropy. Nie, czekajcie, jeszcze chyba nie dostałem bonusowych itemów. Dlatego są tylko dwa. I mamy kolejnego mityka, let's go! Zaczyna oddawać w tych stardropach. O, fajna emotka do stylu, przyda się na pewno. I uwaga, bonusowe odbieramy i w bonusowych są aż 3 stardropy! No i to się szanuje, widzowie, to już mi się podoba, nie będę ukrywał. Więc jak widzicie, no to jest trochę lepsze, tylko dostałem jedynie jednego mityka. Czekamy cały czas na jakąś legendę. W ogóle może ja sobie zagram jedną giereczkę w tym evencie Mega Świni, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie. Klikam graj i teraz losuje mi tryb, no i specjalny modyfikator. Oby się ten nowy modyfikator trafił jakiś, super zarośla najlepiej, bo to dopiero wyszło w tym update'cie. I co dostanę? Na razie rywala mi szuka i nie może mi znaleźć rywala. A no to chyba sobie tego nie przetestuję, bo ja gram na specjalnym koncie deweloperskim, na którym raczej ciężko mi jakichś rywali będzie znaleźć. No sorki widzowie, chciałem, ale myślę, że nie ma nic straconego, bo lecimy teraz z już bodajże szóstą albo siódmą mega świnią. Pogubiłem się w liczeniu. Najwyżej otworzę o jedną za dużo, powiedzmy, że to jest szósta. I co tu mamy? Błyskotki, ale troszkę mało. Monet jest już trochę więcej. To chyba jest losowe po prostu. Jak macie farta, dostajecie więcej, jak nie macie farta, dostajecie mniej, a ja mam aż 4 star dropy tutaj. Ej, ta mega świnia akurat oddała, więc szybko sobie otwieramy te star dropy. Co tu jeszcze ciekawego dostanę? Proszę, daj mi coś dobrego jeszcze. Jeszcze coś lepszego, nie cały czas te bardzo rzadkie, no halo, ale bonus. Ile będzie w bonusie? Okej, jeden. Chyba tylko, ale legendarny! No i to mi się podoba. Chyba najlepsza na razie nasza mega świnia, tylko żeby coś dobrego jeszcze dostać. No nie, 1000 monet, więc nic specjalnego. No ale dobra, mordeczki, zanim otworzymy sobie trzy ostatnie mega świnie w dzisiejszym odcinku, chcę przetestować jeszcze jednego pięknego skina, który mi się strasznie podoba z tego update'u. Jest to Vanara Frank, tak on się prezentuje, dlatego co, ja od razu go sobie kupuję na tym koncie, no i zagramy sobie nim jedną giereczkę i zobaczymy, jak się nim będzie grało. Do tego mam cały zestaw tego Franka, patrzcie, spray, ikonka gracza, no i do tego jeszcze specjalny pin. I co ciekawe, zagramy sobie na dyniowym rabunku, czyli tym nowym trybie Prezent Plender, tylko że z dyniami, on wyjdzie na Halloween. W sumie to możliwe, że on już nawet teraz, jak wy oglądacie ten odcinek, jest dostępny i możecie w niego grać, ten tryb. No bo ja nagrywam ten odcinek trochę wcześniej, zanim wy go <laughs> zobaczycie, ale mniejsza o to, jak ten skinek będzie się prezentował. Patrzcie, jaki jest kozacki, ty! Daj jeszcze jego pina. Ej, ocencie tego skina w komentarzu w skali od 1 do 10, jak wam się podoba. Pokazuję wam jeszcze jego atak. Atak ma w sumie średni taki, on strzela jakimiś skałami. Myślałem, że atak będzie miał trochę lepszy w sumie, ale zobaczmy też ulta. Ja rozwalę w ogóle tutaj te płytki, bo to nam może bardzo pomóc. Ej, ult był akurat ciekawy. Dobra, podaj mi tą piłkę, zdobywamy zaraz pierwszy punkt chyba, patrzcie. Przenosimy tą piłeczkę do nas, w sensie dynię, i to powinno być zwycięstwo. No, na tym polega właśnie ta gierka, ale chyba trzeba dwa razy przenieść, żeby zdobyć kompletne punkty. Frank jest w ogóle dobry na ten tryb, bo on ma dużo HP. Koniecznie, ziomeczki, oglądajcie ten filmik do końca, żeby wiedzieć, co dostanę w trzech ostatnich mega świniach. Jestem też sam tego giga ciekawy, o, ale teraz ładny ulcik mi wszedł. No i trzeba to wykorzystać. Dobra, jeszcze tego ośmiobitowca bym dziabnął. Chodź tu, gościu. Patrzcie, to jest Kairos w ogóle. <laughs> Okej, więc gramy sobie przeciwko niby Kairosowi. No to idziemy szybko po tą dynię, trzeba zraszować. Myślę, że to może mi tu przynieść sporą, sporą robotę.
Uwaga, bierzemy piłeczkę i można ją podawać do swojej drużyny, więc ja szybko podaję mojemu ziomalowi i niech on to strzeli. Nie w tą stronę, gościu, biegnij z tym do bramki, w sensie do tego pola. Okej, i mamy pięknego gola, w sensie nie gola, czemu ja to z piłką mylę? A więc pierwsza z trzech ostatnich mega świnek cała napełniona, cała z mocnymi nagrodami. Co będzie w środku? 718 błyskotek, świetny drop. Oprócz tego mnóstwo monet, 855 i mnóstwo punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Okej, dostajemy też 4 star dropy, a zaraz będzie jeszcze jakiś bonus. Zobaczymy, ile w bonusie tych star dropów dostaniemy. Mityk, uwaga! Okej, tym razem punkty mocy, więc szału nie ma, ale był mityk, więc plusik za to na pewno. No i chyba jeszcze jeden teraz star drop został i zobaczymy zaraz, ile dostanę star dropów w bonusie. No bo w każdym właśnie, w każdej tej mega świni dostajecie bonusy. A nie, nie w każdej, bo ja teraz nie dostałem. <laughs> To w sumie nie wiem, od czego zależy, kiedy się te bonusy dostaje, ale teraz ewidentnie mam pustą mega świnię. Widzicie? Nic w jej środku nie ma. A okaże się, że ta mega świnia będzie lepsza niż ta, którą przed chwilą otwierałem, czyli pełną. Zobaczymy. 30 błyskotek, dobra, chyba nie będzie lepsza. Matko bosko, tak mało? Tak się da? <laughs> Co to za drop? Ty, nawet nie miałem ani jednego star dropa! A więc jednak to była najgorsza mega świnia, jaką tylko mogłem dostać. Więc przyszedł czas na ostatnią. Okej, ta już jest calutka napełniona, więc myślę, że ona będzie bardzo dobra, dlatego mega świnio, proszę, na koniec odcinka, dla tych widzów, którzy oglądają do końca, przynieś nam szczęście i daj nam coś fajnego. Miejmy nadzieję, 416 błyskotek, nie najgorzej, nie najlepiej. Dużo monet, bardzo dużo, no tutaj punkty mocy to tam mniejsza o to. I co, nie mam star dropa? Czemu nie mam żadnego star dropa? Nie, ja tak tego nie zostawię. Otwieramy jeszcze jedną dodatkową, ostatnią mega świnię. Co my tutaj będziemy mieli, proszę państwa? Proszę, coś lepszego teraz. Błyskotki są, monety są, ale jak tu nie będzie star dropów, okej, są. I to 4 aż! No i tak to można otwierać. Pierwszy epicki, tutaj podwójne żetony. W bardzo rzadkim też nic specjalnego, w rzadkim też nie. I bardzo rzadki jeszcze tutaj nie. Dobra, rzadki teraz na koniec. Czy będzie jakiś bonus? Jest, mamy bonus za zajęcie trzeciego miejsca. Uwaga, okej, nic specjalnego. Więc tym oto akcentem się z wami żegnam. Jak chcecie jakiś pojedynek z youtuberem na mega świnie, dobijcie tutaj dużo łapek w górę i subików. Do zobaczonka, elo!